Znajdujemy się w gospodarstwie w Kowrozie, blisko Torunia. Prowadzę to gospodarstwo z rodziną, żoną, z synem i córką. Moja historia zaczęła się z gospodarstwa rodzinnego. Moi rodzice mieli gospodarstwo koło Sięcin, około 20 hektarów, jak byłem mały to wszystko. I tam pierwsze szlify uczyłem się, kończyłem zawodową, technikum, potem studia. A w 1993 roku w trójkę z kolegami wydzierżawiliśmy gospodarstwo koło Świecia, gdzie tam 12 lat gospodarzyłem. Po 12 latach, czyli w 2003 roku, przejąłem to gospodarstwo tutaj w Kowrozie i tu jak już samodzielnie jako zacząłem zarządzać tym gospodarstwem, rozwijać, wykupywać ziemię, budować, mechanizować, wszystko po kolei i do dzisiaj to prowadzę. Dzisiaj to prowadzę około 950 hektarów gospodarstwo. Uprawiamy zboża, buraki, kukurydzę, zioła czasami, jakiś materiał siewny, rzodkwi, nie rzodkwi, no, trawy, lucerny, kukurydzę. Ponadto posiadamy jeszcze 400 krów mlecznych, w sumie 1000 sztuk bydła, także to w całości wszystko funkcjonuje. Jak przyszedłem na to gospodarstwo w Kowrozie, robiłem wiele zmian i taką chciałem, słyszałem o uprawie bezorkowej, wtedy nie znałem tego, ale zawsze byłem człowiekiem, który lubił sprawdzać wiele rzeczy, więc przeznaczyłem 4,8 hektaru, dwa pola, gdzie powiedziałem, od tego momentu nie będę orał. W pierwszym roku zasiałem tam rzepak. Rzeczywiście nie było maszyn do bezorkowej, były siewniki stopkowe i w pierwszym roku miałem 15% plon mniejszy. I potem zasiałem pszenicę i już ta pszenica była w miarę dobra, następna również dobra i tak doszłem do wniosku, że w końcu w pewnym momencie mówię, całe gospodarstwo będę przekształcał w bezorkowe. I tak się stało, przekształciłem całe gospodarstwo w bezorkowe. Jednocześnie przed przejściem w bezorkowe robiłem badania. Poziom próchnicy, ja to lubiłem badać, jakie są zasobności. I gdy badałem 12 lat wcześniej, to poziom próchnicy był od 1 z groszem do 1,99. Po 12 latach, gdy zbadałem, poziom próchnicy od 1,79 do 3. Oczywiście tam jakieś wyjątki były, czyli tak średnio mogę powiedzieć, że spokojnie w ciągu tych 12 lat jeden poziom próchnicy. Wpłynęło na to chyba dwie rzeczy. Jedna to jest bezorkowa i drugie duże ilości obornika, gdzie stosuję co trzeci rok jest 30 ton obornika stosowane na glebę i dzięki temu to ładnie wszystko się rozwija. W moim gospodarstwie od 15 lat nie stosuję nawozów fosforowych. Na początku pierwsze 3 lata to były ekonomiczne, patrzyłem. Zbadałem sobie Stan fosforu, a było ciężko w gospodarstwie, więc jako tako przestałem stosować i dawałem tylko obornik. Po 4 latach badań, dokładnych zrobiłem badania, zobaczyłem, że fosfor i potas w glebie jest podobny, nawet ciutkę lepszy wyszło. No i znowu 4 lata. No i tak zobaczyłem, że jak dobrze gospodarzę wszystkim, to fosforowych nawozów i potasowych nie muszę. I jedynie co daję, to 100 kg polidapu, czy daję pod kukurydzę, bo kukurydza jest bardzo fosforolubna. A tak przez 15 lat nie daję. No myślę, że to są duże oszczędności do gleby. Stosujemy nowoczesne maszyny. 10 lat temu zakupiliśmy pierwszy opryskiwacz Kuhna, który pracował w tym roku, zakupiliśmy następny opryskiwacz Kuhna, bo już tamten po 10 latach jest, też pracuje, ale już się baliśmy, że jest dużo pryskania tego wszystkiego, jeden miał ciężko się wyrobić. No i tak gospodarzymy pomału w tym wszystkim.
Nazywam się Jakub Doligalski. Znajdujemy się w gospodarstwie Zakład Produkcji Rolnej w Kowrozie w powiecie toruńskim, gmina Łysomice. Wraz tu z moim tatą pomagam mu w gospodarstwie rolnym i znajdujemy się tutaj na plantacji buraka cukrowego. Tak jak mój tata wcześniej wspomniał, w 2014 roku, czyli 10 lat temu, został zakupiony pierwszy opryskiwacz samojezdny marki Artec. Został on wybrany z tego powodu, iż ma przednią belkę, co nam najbardziej to mojemu tacie zależało ze względu na lepszą widoczność w pracy oraz no, komfort dla operatora. I był wybrany samojezdny opryskiwacz ze względu na to, żeby przyspieszyć pracę oraz mamy tutaj powierzchnię, jak tata wcześniej wspomniał, około 1000 hektarów i żeby przyspieszyć tą pracę i wykonywać ją efektywniej. Sprawdzał się do dnia dzisiejszego, sprawdza nam się bez zarzutu, ma przerobione prawie 4000 motogodzin, bez jakichś tam większych awarii, bez żadnych usterek, wszystko sprawdza się w nim. I w zeszłym roku zaczęliśmy z tatą się zastanawiać nad drugim opryskiwaczem ze względu na zmieniający się klimat pogodowy, ponieważ 10 lat temu, a teraz okienka pogodowe się zmieniły, są znacznie krótsze i ciężej po prostu wykonywać zabiegi jednym opryskiwaczem, zwłaszcza jak mamy też dużą strukturę zasiewów innych roślin. Ciężko było zrobić to organizacyjnie, czyli opłukać opryskiwacz i przygotować jeden opryskiwacz, żeby wszystko było precyzyjnie i w terminie opryskane. I zaczęliśmy się interesować kupnem opryskiwacza i zależało nam na tym samym ze względu na to, że Artec nam się spisywał, ale poprzez te 10 lat firma Kuhn wykupiła firmę Artec i Spowodowało to to, że byliśmy zainteresowani opryskiwaczem Kuhn. Jak zaczęliśmy się interesować, okazało się, że wiele w tej maszynie się nie zmieniło pod względem konstrukcyjnym. Została przednia belka, która nas najbardziej interesowała, 36 metrów. Są to niewielkie tylko zmiany, które są na plus, ponieważ jest tutaj większy silnik, jest tu silnik Volvo oraz jest lepszy system inteligencji i lepsza elektronika i lepsze systemy wspomagające operatora. I w zeszłym roku właśnie podjęliśmy tą decyzję i kupiliśmy dosłownie taki sam opryskiwacz z przednią belką 36 metrów aluminiową. Jeśli chodzi o zmianę komfortu pracy, to w nowym opryskiwaczu jest, wiadomo, lepsza kabina. Jak to w każdych nowych maszynach jest wprowadzona nowa, nowocześniejsza kabina z joystickiem w podłokietniku oraz wszystkie systemy ułatwiające operatorowi. Jedną z nich jest regulacja cieczy, ponieważ w naszym gospodarstwie stosujemy ciecz od 60 do 100 litrów na hektar i w poprzednim opryskiwaczu jest to wykonalne, ale trzeba jechać po prostu jechać szybciej opryskiwaczem, aby wydać tą ciecz. Natomiast w tym ustawiamy regulację na przykład dawki 75 litrów i nieważne jaką prędkością jedziemy, dawka jest stosowana precyzyjniej, co powoduje, że jest znacznie precyzyjniejszy oraz opryskiwacz Kuhn jest wyposażony, jakby się chciało stosować nawozy typu RSM, nawozy płynne, zmienne dawkowania. Co najważniejsze w tym opryskiwaczu, to jest jego też prostota, jak i w poprzednim, a mianowicie na każde koło jest napęd mechaniczny, ponieważ jest tutaj wprowadzony tylko jeden hydrostat, z którego są przekierowane wszystko jest przekierowane mechanicznie. Kolejnym aspektem, co się różni w tym opryskiwaczu od poprzedniego, to jest stabilizacja belki. Jest znacznie poprawiona. Mianowicie w poprzednim opryskiwaczu trzeba było, operator sam musiał kontrolować pracę belki. Natomiast tutaj przy niskim oprysku belka sama po prostu prowadzi się przy ziemi bez jakiejkolwiek kontroli poprzez operatora, ewentualnie minimalnej, jak wiadomo jedzie szybciej, ale jak jedzie normalną prędkością, belka sama stabilizuje się przy niskiej powierzchni, co powoduje mniejsze zwiewanie środków cieczy, zwiewanie cieczy oraz precyzyjniejsze stosowanie zabiegu. Poprzez ułatwienie operatorowi pracy opryskiwacz jest w stanie opryskać na godzinę około 35-40 hektarów. Wiadomo, to jest zależne od powierzchni pola, od ilości kolizji typu słupów energetycznych i wiele, wiele innych. Natomiast opryskiwaczem około 30 hektarów jest w stanie mi opryskać przy cieczy roboczej około 75 litrów.
na hektar. Pewnie dla wszystkich zawsze jest kontrowersyjna przednia belka w naszym, zawsze polscy rolnicy mówią, jak to przednia belka, dlaczego wybieracie przednią belkę? A przednia belka ma najważniejszy plus, widać wszystko. Operator jest w stanie precyzyjniej obrobić pole, obrobić przy słupie i zastosować bliżej środek przy słupie bądź przy studni, przy jakimkolwiek kolizji oraz szybciej zauważy zapchany rozpylacz. Jak jest już zapchany, to szybciej jest w stanie zauważyć i po prostu zwrócić na to uwagę. Kolejnym aspektem no to jest fakt, wszyscy powiedzą, że no dobrze, z przodu jest belka, zatruwamy się. Nie do końca. Mamy filtr węglowy, który na spokojnie chroni operatora i jest osytuowana kabina, uważam, na tyle wysoko, że nie jest w stanie się dostać jakikolwiek środek do kabiny. I kolejnym aspektem, co wiele rolników się obawia, to jest to, że no jedzie się z przodu belką, no i jednak z tyłu są jeszcze koła, które naruszają tą ziemię i powodują, że herbicyd jest naruszona ziemia i herbicyd nie będzie działał. Natomiast za kołami z tyłu, za opryskiwaczem są dołożone dodatkowe dwa rozpylacze, które jeszcze za kołami pryskają, aby jeszcze skuteczniej działać i nie spowodować zachwaszczenia za kołami w śladach technologicznych.